Jesteśmy na parkingu dla kamperów na przełęczy Tonale. Teraz zachodzi słońce, więc jeszcze tylko na szybko chciałem wam powiedzieć, że będę atakował coś tutaj. Tu już jest ostro. Nie ma sensu jechać. Tam już są śniegi. Jesteśmy na niecałych dwóch tysiącach, a tam już będzie zdecydowanie ponad dwa tysiące. Ładuję rower e, i pokażę wam, jak wygląda trasa, a w zasadzie jak wybiorę trasę na jutrzejszą przygodę.
Słońce już zaszło, a, a ja przygotowuję się na jutro, przygotowuję trasę, przygotowuję to w programie Komoot. Korzystam też z programu Trailforks i mapy C Z. Akurat Komoota mam w wersji premium i tu bardzo fajnie jestem w stanie przygotować taką trasę troszeczkę na podstawie tego, co ludzie jeżdżą, ale przede wszystkim on mnie prowadzi takimi trasami, które są o takim nachyleniu, żeby to miało sens jechać na rowerze, żeby nie wrzuci mnie na przykład na podjazd, na jakiś ostry hiking, da radę teoretycznie pojechać. Przygotowałem sobie trasę tysiąc sześćset metrów różnicy wzniesień na trzydzieści siedem kilometrów. On mówi, że na elektryku powinienem to zrobić w trzy i pół godziny, prawdopodobnie to będzie około czterech godzin, a jak będzie, to idziemy spać i zobaczymy jutro.
I wake up in the morning to whistles and bells. The city's got its stories to tell.
Zjechałem na chwilę z głównego szlaku, żeby popodziwiać wschód słońca. Naprawdę jest epicko, pięknie widać góry, pięknie stąd widać też na lodowcu, ile jest już śniegu dookoła, ile jest śniegu w tych wysokich górach. Pode mną zresztą już też ten śnieg się pojawia. Jestem w górach, ogromnych górach, sam. Miasteczko, które tętni życiem, jest totalnie puste i to jest właśnie ten rodzaj doświadczania roweru, który dla mnie jest niepowtarzalny. Nie cierpię miejsc, gdzie jest tłum, nie cierpię miejsc, gdzie jest tak, tak zwana turystyka waty cukrowej, a to jest zupełnie po drugiej stronie skali.
Naprawdę jest ostro. A, zobaczcie, to po czym jadę, to są naprawdę trasy rowerowe. Znaczy trasy rowerowe, trudne trasy rowerowe, ale trasy rowerowe. Trochę się zmęczyłem, dlatego trochę się muszę rozebrać, pomimo że jesteśmy już na dwa tysiące dwieście metrów. Jest zimno, bo ziemia jest zmrożona, słonko trochę grzeje, no to jednak podjeżdżanie grzeje jeszcze bardziej i pora się trochę rozebrać. Chciałbym wam coś jeszcze pokazać. Zobaczcie, ta strona, te góry, one wszędzie są bardzo ostre. Ciężko jest przejechać pomiędzy dolinami, w zasadzie nie nadają się zupełnie do jazdy. Ale te góry, pomimo że są podobnej wielkości, to one wszędzie, o tutaj brzydko palcem pokazuję, wszędzie mają drogi, mają szutry i na przykład te góry świetnie nadają się właśnie pod eksplorację e-bike'iem. Zobaczcie, tam jaki płaskowyż jest. Tam wszędzie też są ścieżki. Zobaczcie, po jednej i drugiej stronie bo tylko głazy, a ścieżka jest przygotowana. Jest to ciągle szlak rowerowy i pomimo, że normalnie nie byłoby tutaj takiej nawierzchni, to jest to tak przygotowane, że można jechać. Dwa słowa o tym, jak mam ustawionego e-bike'a, na jakich trybach wjeżdżam. Ogólnie jeżeli mam takie małe nachylenie, jak tu, pięknie, co? Ale to jest nachylenie powiedzmy takie do dwunastu procent, to wtedy jadę na eko, żeby oszczędzać akumulator. Jeżeli mam większe nachylenie, tak rzeczywiście robi się ciężko, zaczynam mocno dyszeć, no to wtedy zwiększam sobie tryb do trailu. Ogólnie zakładam, że rower elektryczny jest po to, żeby nam ułatwiać szeroko, więc ustawianie go na minimalnie, minimalnie, minimalnie nie wiem, czy do końca miałoby dla mnie sens. To jest dokładnie to, co bym chciał na e-bike'u robić. On ma mi pomagać, mam się trochę męczyć, ale mam możliwość eksploracji i oddychania. O. Pięknie, prawda? To jedno z najwyższych miejsc chyba, gdzie dojadę, dwa i pół tysiąca metrów nad poziomem morza. Jak widzicie, śniegu tutaj dookoła jest już sporo, ale po trasie, po drodze nie jedzie się po śniegu. Droga w zasadzie jest bardzo dobra. No i teraz mam rozkminę. Zaplanowałem sobie trasę tam. Będę zaraz miała wracać, ale wiem, że jeżeli przebiję się przez tą przełęcz, to będę miał ogromną, długą dolinę z łagodnym zjazdem, bardzo długim, nie wiem, kilkadziesiąt kilometrów zjazdu będzie, ale wyjadę dosyć nisko, poniżej przełęczy i może zabraknąć mi prądu, żeby wrócić do domu, ale będę już w zasadzie w miasteczku, więc chyba podejmę tą próbę. Znaczy to inaczej, jadę na przełęcz, zobaczę, co jest po drugiej stronie i wtedy zdecyduję, czy tam jest sens jechać, ale jeszcze chyba sobie pogadamy, jak w takim pięknym miejscu.
Żeby pokonać taką trasę w takim terenie, trzeba mieć dobry sprzęt. Jeżeli chodzi o mój rower, jest to E-Thunderbird, e, customowo złożony, rama już ma chyba ze cztery lata. E, długo jeździłem na seryjnym silniku, e, E P osiem, nic mu nie brakowało. Ostatnio miałem możliwość zmienić na E P osiemset jeden, dzięki temu mogę mieć też nową grupę X T K, ale czy tamten silnik, czy ten silnik, to są już sprzęty, które nadają się właśnie do takiej eksploracji, w taki teren, tak piękne miejsca. I to jest ważne, że jeżeli wybieracie sprzęt, niech to będzie coś, co będzie dopasowane do tego, co chcecie robić. Bo jeżeli chcecie robić takie rzeczy, jak ja dzisiaj, to na pewno taki E-Thunderbird to już jest sprzęt tej klasy, gdzie możecie robić takie piękne rzeczy. Oczywiście to nie jest tylko silnik, to nie jest tylko system, to są też hamulce, amortyzatory i każdy z tych komponentów, opony, każdy z tych komponentów, który jest ekstremalnie ważny dla bezpieczeństwa i kontroli jazdy właśnie w takim terenie. Uuu. Tu już jest ostro. Nie ma sensu jechać. Pchać jest ciężko, ale w elektryku mamy też taką funkcję jak wspomaganie, walk assist, przeprowadzanie po podchodzeniu i można iść. Tylko tam do przełęczy i zobaczymy, co czeka mnie dalej. O. O. Tak. Tak. Uda się. Uda się. To się nazywa e, Pushing Arena. Czyli tam, gdzie nie jedziesz, tylko pushing wheel.
Ten zjazd naprawdę był... Co ja będę wam mówił, widzieliście, jaki był. Ale dojechałem do miejsca, gdzie będzie teraz chyba ostrzej i będzie rozbicie na dwa zjazdy. Ogólnie to dobrze bym dojechał do tego jeziora, to jest na dole, bo z niego już będzie mi łatwiej wrócić z powrotem na przełęcz Tonale. Ale słyszę, że tam chyba jest ładny wodospad. No i proszę bardzo, leci wodospad. I to jest to. Sobie dopływa do tego jeziora.
Z przełęczy ruszyłem trasą, która na Trailforksie nazywa się Epic Trail Guandeguera. Dojeżdża do trasy czerwonej, która nazywa się dokładnie jak jezioro na jej końcu, czyli Lago di Pian di Palu. Od samego jeziora do miasteczka trasa już jest zdecydowanie mniej ekscytująca, jedziemy po prostu w dół, tracimy dużo wysokości i w tym momencie wiedziałem, że już sam na przełęcz nie dam rady wrócić.
Zjechałem do głównej trasy, zmęczony już. E, tam jest około czterdzieści kilometrów, tysiąc coś metrów wzniosło, ale teren rzeczywiście był ciężki i czekam na autobus. Wiedziałem, że jak pojadę tamtą drogą, to będę musiał wrócić autobusem. No, a wrócę takim specjalnym autobusem, na który właśnie czekam. No i przyjechał autobus, więc pakujemy się i za chwilę wam jeszcze wszystko podsumuję.
Jest jeszcze jedna ważna rzecz, którą chyba powinienem powiedzieć na samym początku. Ponad dwadzieścia lat jeżdżę na rowerze, co najmniej od dziesięciu lat jeżdżę w górach, od pięciu lat mieszkam w górach i regularnie po nich jeżdżę. I taki wypad, jak robię teraz, to jest wypad, powiedzmy, zaawansowany, jeszcze nie hardkorowy i mogłem sobie pozwolić, że jadę sam, chociaż moja lokalizacja cały czas jest podawana do mojej żony, która jest na dole w kamperze i wie, gdzie jestem, jesteśmy w kontakcie, mam naładowany telefon. Podstawowa zasada bezpieczeństwa. Po drugie, wybieram sobie mniej więcej trasy, które wiem, że nie będą hardkorowe, będą eksploracją, ale nie będą totalnym hardcorem, nie będę zjeżdżał totalnymi skałami, w jakimś takim terenie, który będzie bardzo ciężki. Liczę sobie akumulator tak, żeby wjechać i zjechać w miejsce, które będzie cywilizacją. Żeby nie zrobić tak, żeby wjechać na górę i zjechać do doliny, z której nie ma wyjazdu, bo wtedy może się okazać, że mam pokonać osiemset metrów kolejne w pionie z elektrykiem, który nie będzie miał wspomagania, no to może się okazać ponad moje siły. Wyszedłem o świcie, dzień będzie jeszcze długi, więc nawet jeżeli coś mi się nie powiedzie, to nadal jakby mogę ten dzień wydłużyć i wycisnąć z siebie ile się da, żeby do tej cywilizacji dotrzeć. Czyli jeszcze raz, naładowany telefon, podana lokalizacja na Google udostępnia jakby cały czas kilku osobom lokalizację, w tym oczywiście Magdzie, która jest na dole, właśnie zaplecze, które jest na dole, e, poinformowane osoby, że wyszedłem w góry, przygotowany sprzęt, e, w okolicznościach, kiedy nie ma nigdzie nikogo, taki zapas jakby marginesu bezpieczeństwa do umiejętności, żeby nie ryzykować, żeby ryzykować jak najmniej. To jest bardzo ważne, szczególnie, że pewnie ten kanał też ogląda dużo amatorów, niekoniecznie takich wypraw, a może takich myśli. Więc najpierw bezpieczeństwo, a potem zabawa w terenie.